Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Kroniki Myrtany Archolos. Ostatnio dostaliśmy kilka zadań i powinniśmy się w końcu nimi zająć. No, zaczyna nam się to nawarstwiać, a lepiej by jednak było jak najszybciej to zakończyć. W takim razie do wuja na razie nie będziemy szli. Zastanawiam się nad, nad tym, żeby po prostu teraz skoczyć, przespać się do nocy i zobaczyć, czy uda nam się w nocy podkraść tę miksturę, której potrzebujemy. Z pewnością ułatwiło sprawę. Do północy. Niech nastanie środek nocy. Nie ma się tak naprawdę co obawiać, że popsujemy sobie w ten sposób jakieś zadania. Upływ czasu nie ma tu zbyt dużego znaczenia. O proszę, skórzany mieszek. Szukaliśmy ostatnio złota. Rzepa. Zawsze to coś. Skórzany mieszek.
Nie znam się na otwieraniu zamków. Nie znam się na otwieraniu zamków.
No, no właśnie. Zaraz się okaże, że trzeba otworzyć zamek, żeby wyciągnąć miksturę.
Nie znam się na otwieraniu zamków. Nie znam się na otwieraniu zamków.
A jednak są tutaj miksturki. Warto będzie i tak tutaj wrócić, na pewno, jak już poznamy sposoby na otwieranie zamków. <clears throat>
Jak cicho.
Okay, mam nadzieję, że nie będą nas za to ścigać. <laughs> No, odpocznijmy sobie do rana.
Nie ma to jak efektowny zaskok. Tam dół i mieliśmy się spotkać gdzieś obok kowala. Jeszcze zagadajmy do niego, czy on będzie...
Co słychać?
Od tej cholernej pogody przemokły mi buty.
Aha, okej.
Tak, tak, niech zgadnę. Bastianowi znowu poluzowała się obręcz w beczce. Stary Torsten wszystko zreperuje, rzecz jasna po odpowiedniej cenie.
Kim jesteś?
Nazywam się Torsten, jestem jedynym kowalem w tej wiosce.
Kujesz broń?
Tylko jeśli muszę, jeśli stawka jest wysoka, wolę robić narzędzia, są prostsze i bardziej potrzebne. Co nie zmienia faktu, że mam na stanie kilka ostrzy i toporów, może coś cię zainteresuje. Jeśli jednak szukasz kogoś, kto wykuje ci porządną klingę, pogadaj z Odgarem, ma pracownię w mieście. To prawdziwy mistrz w swoim fachu.
Sam pracujesz w tej kuźni?
Od paru lat pomaga mi Stone, mój czeladnik. Chłopak jest bystry i szybko się uczy, ale przed nim jeszcze sporo pracy. Ja jestem tu po to, żeby wyszedł na ludzi, tak jak jego ojciec.
Tak z ciekawości, skąd pozyskujesz materiały do pracy? Wypalasz je w piecu, czy skądś sprowadzasz?
To zależy, o jakich materiałach mówisz. Węgiel skupuję od Helmuda na wschodzie wyspy, powstałą z niego surówkę wypalam w piecu albo jednorazowo w dymarkach. Widzę, że masz jakieś pojęcie o robieniu w kuźni.
Kiedyś pomagałem ojcu przy pracy, ale to stare dzieje. Wiele zdążyłem już zapomnieć.
Kowalstwo to sztuka, której się nie zapomina. Podobnie jak cięcie drewna czy oprawianie zwierzyny. Masz wokół ten sam błysk, który kiedyś widziałem u mojego ucznia. Gdybyś chciał, mógłbym spróbować coś z ciebie wykrzesać.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Tak, ale jeśli mam poświęcać czas takiemu żółtodziobowi, to muszę coś na tym zyskać. Zapłać, a nauczę cię podstaw kowalstwa.
Hmm. Okej, to może być przydatna umiejętność.
Co słychać?
Coraz więcej osób trafia na wyspę. Jeśli jest to zwiastun nadciągającej wojny, to chyba najwyższy czas pakować manatki.
Pokaż mi, co masz na stanie.
Stary, zakrzywiony miecz. czterdzieści zręczności wymaga. Hmm, broń na zręczność albo same dwuręczne. Wymaga siły, jest dwuręczna, siła i jednoręczna, krótki miecz.
To jest broń na zręczność. Problem z broniami na zręczność jest taki, że one nie skalują się ze zręcznością, to znaczy, że nie zadajemy dodatkowych obrażeń od zręczności, tylko i tak od siły. Naprawiłby to patch, znaczy patch, specjalny addon. Ale ja na addonie żadnym nie gram. Kiepski szeroki miecz. O, to jest coś. Nie wiem, przygarnął, to jest dość długie ostrze. Okej, zobaczymy. Zobaczymy, co tu dalej będzie.
Pokaż mi, co masz na...
A, dobra, to już sprawdzałem. Mm.
Czas na mnie.
Dałem go wszystko, ok.
Mam miksturę.
Świetnie, też udało mi się coś zdobyć. Trzymaj. Daj znać, gdy będziesz gotów wyruszać.
No, broń dwuręczna, tak? Topór. A nie, jednoręczna. Okej, ciekawe, tylko że wymaga aż piętnastu siły. pięć siły za mało.
Chwila. Chodźmy po Maven.
Za mną!
Teraz w końcu będziemy mogli obejrzeć wioskę. <laughs> Ostatnio jak weszliśmy, to teleportowało mnie po tym, jak się na chwilę wróciłem z wioski.
Witaj, chłopcze. Chyba jesteś tutaj nowy.
Tak, zgadza się. Niedawno przybyłem na wyspę.
Przypominasz mi mnie samego sprzed lat, gdy przypłynąłem na Archolos. O bogactwach kryjących się w tutejszych kopalniach było głośno w całym królestwie. Każdy chciał uszczknąć chociaż trochę dla siebie.
Pracowałeś w kopalni?
Tak, ale to dawne dzieje. Plecy i ramiona już nie te. Ale jak chcesz, to mogę za drobną opłatą opowiedzieć ci o wydobywaniu złóż. Pamiętaj jednak, że taka teoria to jedynie wstęp do tematu. Jeżeli chcesz zostać prawdziwym górnikiem, musisz chwycić kilof w dłoń i zawalczyć ze skałą.
Nauczysz mnie czegoś o wydobywaniu złóż?
Zero punktów nauki, ale koszty w złocie jak najbardziej.
Jak leci?
Aż dziwne, że tyle złych rzeczy dzieje się na wyspie, a tutaj ciągle jest spokój. No, zazwyczaj.
Pokaż mi swoje towary.
Hmm, kilof aż czterdzieści pięć sztuk złota kosztuje.
No, na razie nas nie stać na takie rzeczy. Mamy tutaj też tablicę ogłoszeń, ale zerkniemy to sobie, jak trochę już się rozeznamy w wiosce. Co i jak. Przynajmniej jak zrobimy te pierwsze zadania. Trzeba uratować towarzyszy, których zostawiliśmy i udać się do wuja.
Hej! Co słychać?
Zostaw mnie!
Okay. Zastanawiałem się, czy on nie może nas też czegoś nauczyć. Udało się znaleźć nauczyciela, który by nas podszkolił w sile. Chwila, czy to nie był dzik? A właśnie. A mięsa dzika. Nie wyciągnąłem broni. Potrzebujemy. Dobra. Dobra, <laughs> jakoś się udało. Ale po prostu ilość życia, którą straciłem. Tragedia. Hmm. Teraz to mi by się przydała ta mikstura lecznicza. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Surowe mięso, surowe mięso, surowe mięso. Mhm. Mięso kopacza. Dobra, na razie po prostu zapiszemy. Może, że przeciwnika nie widać.
Niczego tu nie znajdę. Nic tu nie ma.
Nic tu nie ma.
Dobra, od razu lepiej się walczy, jak <clears throat> jest to przynajmniej wbite posługiwanie się bronią.
Niczego tu nie znajdę.
Jeszcze troszkę siły podbijemy i będzie idealnie na sam start. Lepiej schować broń, jakby tutaj coś leżało, to zawsze nam wtedy wskaźnik pokaże. No, Rupert też troszkę życia stracił. Wprawdzie nie tyle co my. <laughs>
Och, wygląda na to, że mają gości.
Jesteś gotów?
Nie, ale mamy jakieś wyjście? Trzeba ich stamtąd wyciągnąć.
No nieciekawie, nieciekawie. Słychać topielca. Gorzej, że życia prawie nie mam. Zwłoki Daryla.
Mówiłam mu, prosiłam go, żebyśmy płynęli na Khorinis. Nie na to cholerne Archolos. Ale mnie nie słuchał. Wiedziałam, że coś złego się stanie i się nie myliłam. Dlaczego mnie nie posłuchał?
Czy on... Przykro mi. Powinnaś iść z nami. Reszta już jest w wiosce. Tam będziesz bezpieczna.
Się sypią te dialogi tutaj w jaskini.
Posłuchaj mnie. Nic nie przywróci go do życia, ale jeśli zostaniesz tu, szybko do niego dołączysz. Nie gadaj bzdur, jesteś wyziębiona i w pobliżu kręci się pełno dzikich bestii. W porządku, pochowamy go, ale potem musisz iść z nami, rozumiesz?
Tak.
Po pokonaniu topielca odnaleźliśmy Maven. Dziewczyna jest głodna i wyziębiona. Musimy zabrać się jak najszybciej do wioski. Daryl niestety nie przeżył. Pochowałem go w jaskini.
Wiesz, już nigdy więcej nie zostawię nikogo w potrzebie. Gdyby nie ty i twój brat, możliwe, że reszta z nas zginęłaby już pierwszego dnia na tej wyspie.
Nie przesadzasz trochę?
W żadnym wypadku, kolego. Wielu myśli podobnie, ale tego nie mówi. Jeśli potrzebujecie mojej pomocy do pracy, to jestem do waszej dyspozycji.
Okej, miło wiedzieć.
I jeszcze jedno. Gdy byłeś zajęty, ja znalazłem ten kamień w pobliżu. Wydaje mi się dość dziwny. Jakby pulsował energią. Myślę, że będziesz miał z niego więcej pożytku niż ja.
Dzięki. Chcę wrócić do wioski.
Chodź, odprowadzę cię do wioski, tam będziesz bezpieczna.
No, od razu przeniesienie do wioski. Miło. Trochę brakuje do kolejnego poziomu.
Ej, ty!
Rozmawiajmy sobie z nimi.
Podobają ci się tutejsze warunki?
Nie za bardzo. Nigdy nie jadłam za dużo, ale to, co tutaj nam serwują, to jakieś nieporozumienie. No i jeszcze ten smród. Powinni trzymać wszystkie nieczystości gdzieś dalej od chat. Tak jak to było u nas.
W takim razie widzę, że nie muszę cię o nic pytać.
A, aha, dobra, to jakby udało ci się coś dla nas załatwić, to byłabym wdzięczna. Pamiętaj.
Dobra, odpocznijmy sobie, żeby nam się troszkę życie zregenerowało. Warto na początku gry korzystać po prostu z opcji wypoczynku w łóżku, kiedy nie mamy za dużo mikstur. Zobaczmy w ogóle, czy zadanie nam zniknęło z dziennika. Okej, czyli tak.
Zobaczmy, czy jedna sztuka tego mięsa dzika wystarczy kucharce. Czy jednak trzeba jej troszkę więcej tego przynieść. Coś, czego brakuje w Gothicu, to zdecydowanie bieganie. O! A, dobra, tutaj jest.
Hej, ty!
Mięso jest soczyste i delikatne. Dobra robota. Właśnie o to mi chodziło.
Teraz porozmawiajmy o...
Spokojnie, spokojnie. Nie zapomniałam o nagrodzie dla ciebie. Oto przepis na najlepszą potrawkę z dzika, jakiej skosztujesz w swoim życiu. Ach, na twoim miejscu nie oczekiwałabym szybkich efektów. Zajmie ci trochę czasu, żeby przyrządzić ją choćby w połowie tak dobrze jak ja.
Gdzieżbym śmiał dorównać twojemu kunsztowi?
Próbować zawsze możesz, a nuż kiedyś ci się uda.
Jak leci?
Był u mnie ostatnio facet, który usilnie próbował mnie przekonać, że z chrząszcza można zrobić pyszną potrawkę. Upadł na głowę czy co?
Okej. Zobaczmy sobie ta runa teleportacyjna. <clears throat> Wszystkie moje runy te, telepo-, <clears throat> wszystkie moje runy teleportacyjne. Okej, czyli wszystkie w jednym po prostu będziemy mieć. Zapisz z góra z dzika. Odnawia sto dwadzieścia pięć punktów trafienia. I premia do maksymalnych punktów trafienia jeden. Super. Świetna sprawa.
Rozumiem.
Trzy smażone mięsa dzika, wieloletnie wino, torebka pieprzu i sól. Właściwości przedmiotu. Smakowita potrawka z dzika z warzywami i dodatkiem wina. Odnawia punkty trafienia, a to to już wiemy, tak? I to od razu znika z ekwipunku. Okej. Dobra. On nas tylko może nauczyć.
Hej! Zacznij.
Do roboty.
Tak, tylko broń dwuręczna, też siły nas nie uczy. Okej. Chcemy sobie na dwóch save'ach. Tak, w razie czego. <clears throat> I można ruszyć tutaj kawałek w las. Ohydne mięso ze szczura.
Tutaj czeka nas myśliwy.
Ej, ty! Kim jesteś?
Mam na imię Markus. Jestem myśliwym. Pilnuję, żeby bestie nie zbliżały się zbytnio do wioski i pól uprawnych.
Jesteś tutejszy i jeszcze nie zacząłeś narzekać na uchodźców?
Kiedy tu przybyłem wiele lat temu, byłem traktowany równie źle jak wy. Wtedy dodatkowo trwała plaga polnych bestii, co nie poprawiało humoru mieszkańcom. Wszystko się zmieniło, kiedy ludzie się dowiedzieli, że jestem myśliwym. Od tej pory zaczęli traktować mnie z szacunkiem. Niektórzy okazali się nawet przyjaźni. Po wykonaniu zlecenia postanowiłem zostać jeszcze przez chwilę tutaj. Czas mijał, bestii nie ubywało. I tak pozostałem tu do dzisiaj.
Możesz mi udzielić rad co do łucznictwa?
O ile w przypadku strzelania do zwierząt zasada jest prosta, zabij, zanim do ciebie dobiegnie. Tak w przypadku ludzi nie zawsze chcesz zabijać. Kiedy widzisz, że twój przeciwnik ledwo dycha, wyceluj w nogi i dopiero wtedy oddaj strzał. W ten sposób powalisz przeciwnika, a go nie zabijesz. Przy odrobinie szczęścia nie trafisz w kolano i delikwent będzie nawet mógł wstać, kiedy już się ocknie.
Okej.
Chciałbym wiedzieć więcej o strzelaniu z łuku.
Jeszcze więcej? Moje wskazówki to za mało?
Trochę tak. Przydałaby mi się również wiedza praktyczna.
Dobrze, mogę ci pokazać, jak poprawnie trzymać łuk, jak zręcznie się nim posługiwać i jak wytworzyć własny. Ale będzie cię to trochę kosztowało. Nie mogę marnować czasu, który mógłbym poświęcić na polowanie. A co za tym idzie zarobek, sam rozumiesz. Właśnie, oprawiania zwierząt też cię mogę nauczyć. I podstaw, i bardziej wyspecjalizowanych rzeczy. Pokroju wyrywania kłów, żuwaczek, czy pozyskiwania gruczołów jadowych i skrzydeł krwiopijców.
Co słychać?
Okay, trochę to wszystko kosztuje.
Uważaj na żaboludzi. Ostatnio farmerzy widzieli ich w pobliżu rzeki, na zachód od mojego obozu. Wyglądają jak wyrośnięte gobliny, ale siły mają prawie tyle, co dorosły ork. Dobrze, że nie ma ich poza Archolos, bo jeszcze z nimi byśmy mieli wojnę. Zazwyczaj trzymają się blisko zbiorników wodnych i unikają walki, ale ostrożności nigdy za wiele.
Ucz mnie.
Nie ma sprawy.
No i w tym przypadku świetnie by to wyglądało. Mamy od razu łuki i zręczność, gdybyśmy się jednak posługiwali łukami.
Właśnie. Daj znać, gdybyś miał nadmiar kłów lub pazurów. Chętnie odkupię je od ciebie za przystępną cenę.
Trochę się dowiedzieliśmy. No proszę, i wilki, to jeszcze dwa. Lepiej z dwoma naraz to nie walczyć. Oj, niestety. Zastanawiam się, czy się uczyć uprawiania zwierzyny. To mogło być dość przydatne. Przyszłościowo. I znowu dwa. Niedobrze. No okej, <laughs> to była świetna pułapka na nie.
Niczego tu nie znajdę.
Chyba został tutaj tylko jeden wilk. Hmm. Jakieś ścierwojady też słychać. Okej. Dobrze. Myślę, że do dalszej eksploracji powrócimy sobie w kolejnym odcinku. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że byliście tutaj ze mną. Zapraszam Was do oglądania innych moich serii i do zobaczenia w następnych przygodach. Trzymajcie się. Cześć!